Hej, tu Daria. W tym CraftArt pokażę Wam, jak zrobić taką kokardkę, którą można nakleić na przykład na prezent albo położyć gdzieś dla ozdoby. Potrzebować kawałka sznurka lub jakiejś gumki recepturki i bibuły. Zaczynajmy. Zaginam jeden bok bibuły, tak aby jej brzegi były gładkie i niepostrzępione. W ten sposób i oczywiście z drugiej strony robimy to samo. Oba boki zaginam mniej więcej do środka. W ten sposób. Mamy taki kwadracik. I teraz ten kwadracik wyrównuję, tak aby z obu jego stron, obie, obie jego strony wyglądały tak samo, a przynajmniej podobnie. I teraz to zginam na pół, znaczy do środka, to również. Teraz robię z tego taką małą harmonijkę, ale tylko ze środka. I obwiązuję to wszystko sznurkiem w ten sposób. Kończę, zawiązując dwa sznurki dowolnym sposobem. W ten sposób możemy zrobić jeszcze kilka supełków, aby się nam tu nic nie rozwaliło. Odcinam końce Wyrównuję i gotowe. Tak więc wygląda gotowa kokardka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to naciśnijcie łapkę w górę. Jeśli nie, to napiszcie w komentarzach dlaczego. Dzięki za obejrzenie. No i cześć, widzimy się w następnym odcinku. Pa!